Chcieliśmy wybrać najlepszego e, nauczyciela, zdaniem e, nie samych nauczycieli, tylko właśnie e, uczniów i rodziców. Myślę, że, że te głosy i te zdania są, na, są najważniejsze i, i płyną z serca. Do naszego plebiscytu zostało zgłoszonych dziewiętnastu nauczycieli z Bydgoszczy i, i z rejonów Bydgoszczy. I wśród tych dziewiętnastu właśnie pani Anna Piernik zdobyła największą ilość głosów, bo aż ponad tysiąc trzysta głosów. tysiąc trzysta osób głosowało na panią Annę i, i w związku z tym została naszym, dostała tytuł naszego Belfra Roku.
To jest ogromna satysfakcja, ogromna, z całego serca. Dziękuję wszystkim, którzy na mnie głosowali, którzy oddawali głosy systematycznie, dopingowali mnie, dawali mi tyle słów wsparcia, takiej zachęty i aprobaty właśnie, że zostałam zgłoszona do tego konkursu. No i teraz, kiedy udało mi się wygrać ten konkurs, ale myślę, że jest wielu wspaniałych nauczycieli, którzy również zasługują na taki tytuł i na takie wyróżnienie. To jest cudowna chwila w moim życiu. Myślę, że jedna z piękniejszych i ważniejszych i osoba, która pracuje zawodowo tyle lat jak ja. Myślę, że to jest takie zwieńczenie też pracy zawodowej i tego wszystkiego, co do tej pory zrobiłam.
Jest naprawdę wybitnym nauczycielem. Poświęca się całkowicie, nie zwraca uwagi na to, ile czasu przebywa z dziećmi, czy są to dni wolne, czy to są weekendy. Organizuje wycieczki, jej zakres, jej programy są tak bogate, stąd na pewno została doceniona przez rodziców, przez uczniów i oczywiście przez nas też. Bardzo się cieszymy, że Express Bydgoski w ogóle organizuje taką akcję, że potrafi docenić właśnie tę społeczność, tych nauczycieli i że chce pokazać tych najlepiej, najlepiej ocenianych.
Dlaczego wasza pani jest najlepszą nauczycielką?
Jest dobra i miła, że nie krzyczy na nas.
Wkłada w nauczanie dużo serca. Z panią byłam od pierwszej klasy i pani jest dla mnie najmilszą osobą na świecie.
Nawet jakby pani nie wygrała tego konkursu, to by dla mnie była najlepszą nauczycielką świata.